W miejscu. Modlę się, abyś poruszył się na ten temat i abyś dzisiaj dotknął każdego z nas przez Twoje tron łaski. Modlę się, abyś dzisiaj położył namaszczenie, posilił nas od czubka do czubka palców, położył tutaj namaszczenie, złożył siłę. Kto się chciał przeciwstawiać temu nagraniu, kto by chciał oponować temu nagraniu, i modlę się, żeby odpowiednich ludzi przyciągnął na to kazanie, bo to kazanie może zrewolucjonizować w życiu wiele, za czym dla niektórych będzie bardzo późno w życiu zrobić pewne rzeczy. Wywyższam Pana Jezusa na tym miejscu, modlę się, postawię Twoich aniołów koło mnie i modlę się, żeby to, co będzie powiedziane, żebyś Ty, Duchu Święty, głosił, bo Ty jesteś ekspertem. My mamy jakieś tam poznanie, które daje, jeśli Cię szukamy, ale Ty wiesz ten temat od A do Z, więc modlę się, żebyś głosił i dotknął się każdego z nas na tym miejscu. Modlę się, za czym zaczniemy Cię głosić, aby Duch Święty porządnie spoczął na to nagranie, bo to nie jest tylko to, co ja to powiem. Każdy musi zobaczyć swoje życie, każdy musi zobaczyć swoje życie, każdy musi zobaczyć, każdy musi zobaczyć, jak wygląda, każdy musi zobaczyć, jak po prostu jest to, czy to jest do kogoś, czy niech Duch Święty pokaże, bo ja wiem, że często działanie diabelskim jest tym, jest to, żeby ukryć pewne rzeczy i, i wskazywać na różne inne rzeczy, natomiast rzeczy, które są rzeczywiście przyczyną, są gdzieś utajane przez demony, ale ja wiem, że Duch Święty jest mocniejszy od każdego demona. Jeśli pozwolimy Duchowi Świętemu działać w naszym życiu, to Duch Boży, to Duch Boży da nam możliwość zobaczenia rzeczy i uporania się z tymi rzeczami raz na zawsze. Dzisiaj chciałem mówić i spróbować odpowiedzieć na pytanie, dlaczego w zborach jest tak dużo starych panien. Dlaczego w zborach jest tak dużo starych panien? I chciałbym to kazanie, to nie jest kazanie, które ma powiedzieć ten, ten problem, zaczytał jakieś tam statystyki albo i nie. I później idziemy, dowiemy się, idziemy do domu. Chcę, żeby to kazanie dotknęło tak wielu ludzi jak potrzeba, tak wielu dziewczyn jak potrzeba. To może działać również w kwestii kawalerów. A więc to są tego typu rzeczy, bo my mamy dziwne, wiecie, nie mamy w Kościele Zielonoświątkowym, charyzmatycznym w większości przypadków służby uwolnienia, nie mamy poznania, a zatem my nie możemy mieć pomożone, bo my rzeczy nie rozumiemy. Ale ja wiem, że Bóg mi pokazał dużo rzeczy, bo pokazał wielu innym ludziom dużo rzeczy. Ja wiem, że kiedy Duch Święty, dlatego się modlę na początku, żeby to Duch Święty pokazał, bo Duch Święty nam wam pokaże rzeczy w waszym życiu, które nikt by się nie domyślił, nawet ja bym nie wiedział, czy pastor, czy ktokolwiek. Bóg Święty, Duch Święty ma, pamiętajcie, bada głębokości ducha, głębokości Pana Boga i bada głębokości człowieka. Więc to bym chciał temat zaadresować, ponieważ my mamy różne, po różnych zborach są różne nauki i y, przy, jakie mogą być przyczyny. Ja chciałem powiedzieć o duchowych przyczynach, dlaczego niektóre kobiety, niektórzy mężczyźni, cokolwiek by nie robili, y, no, mają problemy po prostu z tym, żeby no, założyć tą rodzinę, wyjść, wejść do małżeństwa i tak dalej, i tak dalej. Chciałbym o tym się troszeczkę pogadać. Mamy około dziesięć minut, więc modlę się, Duchu Święty, żebyś pomógł mi to przekazać. I to będzie trochę, wiecie, mocne kazanie, więc polecam się wsłuchać. Ja tam nie szczędzę nikomu, a nie mówię tego, żeby kogoś, wiecie, zbić czy coś, ale po to, żeby ktoś otworzył oczy na tym miejscu. Jak tak patrzę przez lata, to wiem, że czasami przyczyną tego jest takie, wydawałoby się, różne nauki w kościele, że wiecie, nie wszyscy są powołani do małżeństwa, że to i to, sama ta nauka jest taka naciągana Słowem Bożym, bo Słowo Boże mówi, że niedobrze jest człowiekowi być samemu, niedobrze jest mężczyźnie być samemu, ani, ani kobiecie być samemu, więc czasami te nauki, wiecie, oni później, jak wiecie, tak zwani eksperci się wzięli za ten temat, to oni później narobili różnych, wiecie, dziwaków po drodze i później ludzie, wiecie, ludzie nie chcieli wychodzić za mąż, bo to ich rzekomo zbliży do Pana Boga i tak dalej. A w rzeczywistości jest inna, bo Bóg nas nie powołał. Ma, Bóg nas powołał do relacji z Bogiem, ale Bóg nas nie powołał, żebyśmy by, byli sami. Czasami ta kwestia jest związana, bo ja widziałem parę ludzi i, i mówię to głównie do tych ludzi, którzy mają problemy. Czasami i to, co powiem, może wielu zgorszyć, obrazić, ale niech tam. Ale niech tam. Czasami problemem jest, że ludzie mają o sobie zbyt wygórowane mniemanie i czasami jest tak, że Bóg coś daje, a ludzie są tak, wiecie, tak na wysokim poziomie, tak na to, tamto, że czasami zdarza się, i to działa w dwie strony, to nie tylko kobiety są, czasami mężczyźni są tacy sami, ale znajdziemy kobiety, które są na przykład bardzo wyniosłe, one mają dużo czasu w życiu, one nie, nie są poważne, one nie angażują się, podczas gdy inne dziewczyny w tym czasie przygotowują się do ślubu, są zdecydowane, a te, co mówię, są wiecznie niezdecydowane, chciałyby nie wiadomo co, księcia z bajki, ale nie chcą robić to, co Bóg im pokazał. I tam jest niektórych z was i, i, i dlatego to jest problem. Problem jest, że czasami, ja to powiedziałem wielokrotnie przed Bogiem, że to jest problem, że my w Kościele czasami mamy takich jakichś dziwaków po prostu w Kościele. I, i to jest ten problem. Jak ktoś jest dziwakiem, Bóg mu coś oferuje, to, to osoba nie, nie reaguje, bo ona myśli na przykład, jeśli to jest kobieta, że ona zasługuje na księcia, że ona jest tak super, że, że Bóg jej na pewno ją dotrze, a Bóg jej każe zrobić coś, ona po prostu nie chce tego robić. I czasami to jest problem. I czasami później ludzie przeżywają zniechęcenie. I tak czasami jest problem, że po prostu ludzie nie, nie mają dobrego podejścia, są takimi jakimiś takimi dziwnymi ludźmi po prostu. I to jest, to jest jeden z problemów, który może być. Każdy niech przejrzy, niech Bóg, i to jeszcze nie chodzi, bo wiecie, każdy powie, to pewnie nie ja, ale niech Duch Święty przejrzy nasze życie, niech Duch Święty nam pokaże i Bóg nam pokaże, jaki jest problem. Drugi problem, który jest ważniejszy nawet może, polega na, na tym, że nas w Kościele nie uczyli, że jest coś takiego jak demonizacja. I są duchy, są demony, które są odpowiedzialne za no, próbę powstrzymania małżeństwa, próbę atakowania małżeństwa, rozbijania małżeństw i również rozbijania rodzin. Są takie duchy. Takie ich specjalizacją jest robienie tych rzeczy. A więc czasami może się zdarzyć, że te duchy są, jest dziewczyna w zborze, jest ona ładna, ale nigdy jej się nic nie układa i zawsze albo ona coś chrzani, albo ona nie, ona wiecie, niby próbuje i tak dalej, ale coś, coś się tam chrzani zawsze, albo nagle coś się tam wydarza i wiecie, i tak dalej, i tak dalej. Są takie duchy, są takie duchy, które są za to odpowiedzialne. A więc, jeżeli ktoś ma problem z tym i mijają komuś lata, ja to kazanie głoszę nie dlatego, żeby się tam na kimś koniecznie wyżyć i tak dalej, ale raczej taka dobra porada, Jeżeli komuś zależy, żeby na czas wszedł do rzeczy, na czas wszedł, to, le, to lepiej się wsłuchać. Lepiej się wsłuchać. Są takie duchy, które są odpowiedzialne. Oczywiście większość y, y, takich, wiecie, pobożnych y, pań z kościoła nie wierzy, że ma demony, prawda? Nie wierzy. Jak demony, tak ładnie, wiecie, sukieneczkę ma, ładna fryzurka, super dziewczyna, śpiewa ładnie Bogu, uwielbia Pana Boga, rączki podnosi, mówi się na, modli się na językach. Jakby do takiej pani ładnej siostry, czy yy, no, siostry jakiejś, yy, jakby mogły demony dostać się. I widzicie, czasami, to jest to, co mi Bóg pokazał dawno, wielu, wielu lat, że czasami to jest problemem, że jest pakt w życiu zrobiony i te demony są złośliwe i te demony próbują, jeśli będą mogły, powstrzymać dziewczynę od pójścia do małżeństwa. Jest crazy po prostu, żeby się zachowywała, wiecie, już się wszystko układa, nagle, wiesz, odpala i niepotrzebne awantury i tak dalej. Tak to się czasami przejawia. A jeżeli te demony nie są w stanie powstrzymać danej siostry od pójścia do małżeństwa, to później może się okazać, że jak jest małżeństwo, to później małżeństwo jest no, non-stopem coś, non-stopem kłótnie, non-stopem rzeczy, bo są duchy i mogą te duchy siedzieć w obydwu osobach. Ale jeżeli siostra wie, że już jej latka są, że powinna się szykować i tak dalej, a ciągle coś wypada, ciągle coś, coś ją ciągle odciąga. Tak jak powiedziałem, może być problem również obok tych rzeczy, po prostu byle jakiego charakteru, byle jakiego zachowywania się bardzo wyniośle, zachowywania się bardzo, że ja, niektóre siostry w zborze są, wiecie, starymi panami, ale przez całe życie się zachowały, że one są tak super, że żaden mężczyzna nie, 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 nie zasługuje na to. Chyba żeby, nie wiem, jakiś Brad Pitt do nich przyjechał, no to może, czy jakiś tam inny, dziewczyny tam wiedzą, to kim się tam podtegują i które gościu im się podoba, to jakby taki gość się w kościele pojawił, to by pewnie poszło, ale jak nie, to później nie słuchają Boga, są nieposłuszne i mają zły charakter. Niektórzy ludzie w, w, w kościele są takimi dziwo, dziwa, dziwakami po prostu. Nie mają takich emocjonalnych, nie mają takiego zachowania jak potrzeba.
Niektóre siostry w zborze nie umieją się zachowywać względem mężczyzny. Zachowują się jak małe dziewczynki, jak małe takie kłótliwe dziewczynki, które wiecie, czasami, czasami jak, jak, jak ludzie są młodzi, byliśmy młodzi, jeszcze jeszcze dalszego młody, ale jak byłem zupełnie mały, to czasami wiecie, chłopaki z dziewczynami, wiecie, się przekomarzają, chłopaki ciągną dziewczyny za włosy, a dziewczyny się tak zachowują dziwnie, wiecie, tak, tylko to wiecie, to jak ktoś jest młodą kobietą, jest małą dziewczynką, to jeszcze, to jest okej, bo to tak się dziewczynki zachowują w tym czasie, ale jak takie zachowanie jest i dziewczyna ma dwadzieścia trzydzieści lat, to, to jest wielki problem. I te zachowanie oczywiście może być powiązane, ale wróćmy jeszcze do tego, że tym siostrom i również bratom, bracia mogą mieć również takiego ducha, który im przeszkadza w pójściu do małżeństwa, który również powoduje, że jak już coś się układa, jak chcą już coś robić, to coś się dzieje i oni po prostu zachowują się dziwnie, zachowują się, kłócą się, wyzywają i różne inne dziwne czasami rzeczy się dzieją. A więc weźmy to pod uwagę, że potrzeba uwolnienia. Jeżeli siostra wie, że ma dwadzieścia trzydzieści lat, chciałaby iść do ślubu, to ja polecam przejść uwolnienie, zacząć się modlić i, i po pierwsze złamać wszelkie pakty. Jeżeli jakiś duch w środku siedzi, które, jak one powchodziły, te demony mogły powchodzić, te demony powcho- mogły powchodzić generacyjnie, te demony mogą, mogły powchodzić podczas jakichś tam grzechów, które człowiek robił. Te demony nawet mogły zostać przysłane z zewnątrz po to, żeby powstrzymać Boże rzeczy w życiu, bo tak jak wiemy, Biblia chce, żeby każdy z nas miał rodzinę i tak dalej. A więc musimy być o tym świadomi. Jeśli jakaś tam siostra jest, której Duch Święty pokaże, że to jest problem, a wiele może być, to polecam wyrzec się paktu wszelkim demonom, który próbuje grać rolę męża, tego typu rzeczy, które próbuje powstrzymywać prawdziwe małżeństwo, które Bóg przygotował dla was do manifestacji. Trzeba się tego wyrzec, trzeba przyjść przed Boga, wyrzec się tego, powiedzieć, kierować paluch przeciwko temu demonowi albo demonom i powiedzieć, że więcej nie mam prawa, że się wyrzekam wszelkiego fałszywego ducha, który się podszywa pod, w przypadku kobiet małżonka, w przypadku mężczyzn będzie to babka. Demony są bardzo, bardzo sprytne, powiem wam, ale Bóg jest mądrzejszy i Bóg ma moc. I polecam modlić się, złamać wszelkie klątwy, przekleństwa, wszelkie obdarowania, które diabły mają i tak długo się modlić, aż te demony wyjdą i iść oczywiście najlepiej na służbę uwolnienia, żeby od tych demonów być uwolnionym. Dziękuję za wysłuchanie.